Gdybym miała wybrać jeden suplement, który zostaje w mojej suplementacji i musiałabym zrezygnować z wszystkich pozostałych, to na pewno moja decyzja padłaby na omega trzy. Myślę, że omega trzy to jest coś, o czym powinien wiedzieć każdy. Szczególnie w naszym, e, kręgu kulturowym, gdzie spożywanie dużej ilości owoców morza i szczególnie ryb morskich, właśnie tych tłustych, nie jest, e, popularne. E, te produkty też w naszym kraju są dość drogie, więc nie są tak łatwo dostępne jak w krajach śródziemnomorskich, gdzie, e, więcej osób może sobie pozwolić na to, żeby w diecie było bogato, jeśli, jeśli chodzi o skarby morza. No to my, Europejczycy z Europy Wschodniej, Europy Zachodniej, nie mamy, e, takich możliwości, jeśli chodzi właśnie o spożywanie, e, ryb z różnych przyczyn. I konsekwencją tego jest to, że bardzo często ten niedobór kwasów omega trzy, które właśnie, e, w tych rybach morskich się znajdują, jest u nas widoczny i wiele osób, e, dzięki temu, że, e, uzupełni kwasy omega trzy, może pozbyć się wielu rzeczy, które były dla nich dyskomfortem, takich jak właśnie, e, obniżona odporność, czy problemy z pamięcią, z koncentracją. E, kwasy omega mają bardzo, bardzo, bardzo szerokie zastosowanie w naszym organizmie. Jeśli chodzi o badania naukowe, e, mówiące o wpływie ich na nasz organizm, to tego są po prostu setki. I tutaj warto jest, e, pamiętać, że kwasy omega to jest taki podstawowy suplement i on, e, byłby po prostu dla mnie taką bazą. Razem z magnezem i D trzy oczywiście, ale gdybym miała wybrać jeden, to raczej z-, zdecydowałabym się na omegę. E, ja przyjmuję tą omegę z Biowen, e, dwie kapsułki dziennie. Mamy tutaj omegę trzy Forte. W składzie tej omegi mamy w porcji dziennej, e, mm, dwa tysiące miligramów, e, oleju rybiego, w tym, e, kwasów omega czystych, e, w formie trójglicerydów, co jest ważne, że nie są to estry, to jest tysiąc pięćset miligramów i w tym E P A, e, tysiąc miligramów i D H pięćset miligramów. Jest, e, delikatny dodatek witaminy E, która tutaj ma stabilizować, e, świeżość tych kwasów omega. I ja myślę, że warto jest, e, szczególnie w zbliżającej się jesieni, pomyśleć właśnie o tym, żeby swoją suplementację oprzeć na omega trzy. A jeśli chcecie zamówić dobrej jakości kwasy omega trzy, to zapraszam Was serdecznie na w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l, gdzie od dwustu złotych w tej chwili mamy darmową wysyłkę, a ja jak zawsze jestem dla Was w sekcji komentarzy.